Witam Was, drodzy widzowie, i bierzemy kolejny unikat, który znalazłem, płytowy pas. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. Ja myślę, że to będzie jaszczur. 3, 2, 1. Jest jaszczur na poziom 29. Mamy tutaj bonus siłę, zręczność, 30% do FHR-a, czyli odzyskiwania równowagi. To jest fajny bonusik. No jeszcze nam zmniejsza otrzymywane obrażenia o 3 punkty. Atakujący otrzymują 8 punktów obrażeń. Na ten poziom całkiem spoko. No i mamy wtedy 4 tutaj sloty na mikstury. Także jak najbardziej w porządku. Jaszczur odhaczony, znaleziony. A ja zapraszam na kanał. Jest właśnie ta miniseria, gdzie identyfikuję różne przedmioty znalezione przeze mnie. Taki mini święty graal. No i cóż, każdy znajdzie coś dla siebie. Są omówione różne zestawy, poradniki, słowa runiczne. Zapraszam, cześć.